Naprawianie. Stosunek czasu spędzonego w busie do odwiedzonych atrakcji jest niewspółmiernie niekorzystny dla przeciętnego turysty.
Rainbow jest super.
Ale Rainbow jest super.
Jedziemy!
Kroczę właśnie po ulicach Saint Louis, miejscowości nazwanej na cześć królika, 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 króla Ludwika dziewiątego. Uliczka przypomina do złudzenia ulicę w Trinidadzie na Kubie. Ma to swój klimat. To miasto pomału ginie pod wydmami, piaskami nanoszonymi przez e, przypływy od Oceanu Atlantyckiego. Pokażę wam za jakąś chwilę, e, jak giną domki właśnie w piaszczystych odmętach piaskowych. No thank you. Zamówienie dzisiejszego obiadu było pobierane w autokarze. Autokarze. Ja zamówiłem kalmary. Zobaczy, zobaczymy, jakie będą. Lokal, w którym się znajdujemy, to jeden z lepszych lokali, w których byłem. Nie licząc tego wczoraj w parku, gdzie jedliśmy po prostu pizzę, bo tamten to był na poziomie europejskim co najmniej, a ten jest przyozdobiony obrazami w konie, już powinien mi się podobać. Gambas z krewetek zamówiony przez mojego kolegę. Danie chyba bezpieczne dla Europejczyka. Ładnie podane. Jest taki sos winegre na warzywach. Ta cebulka ichnia robiona przednio. No, danie wygląda zacnie. Thank you.
Tak wygląda moje danie, kalmary z frytkami. Będę pamiętał je do końca życia. Jedliśmy w restauracji La Linguère.
Nie mam czasu.
Ja też nie mam.
Nie mam.
Wiecie co, domyślacie się pewnie, jaki mam stosunek do jeżdżenia na Morskie Oko zaprzęgami konnymi pod te góry i z powrotem przez cały dzień przez te konie.
Jurek, to naprawdę.
No ale tu nie mam wyboru. Konie, powiem wam tak, ten koń wygląda tutaj na wypasionego konia. Kubańskie konie, konie senegalskie czy też gambijskie to konie bardzo chude. Ten na plaży, który posłużył mi tylko do zdjęcia, no był w dużo słabszej kondycji. A ten widać jest w dobrej formie zdrowotnej. Taka po prostu rasa. Dzięki tej formie powrotu do hotelu zapraszam Was na spacer konny po ulicach Saint-Louis, miasta poświęconego świętemu Ludwikowi, królu, królowi Ludwikowi dziewiątemu. Can I try?
Ay. Ay, ay. Ali,
Ty masz za miękką rękę, Sław, nie?
Ja jestem taki bardzo, wiesz, sam, ale on, on idzie sam za tamtym.
ay. Ali.
On zdejmie bata teraz.
Ay. Ay, ay, ay.
Na Kubie nie udało mi się pojeździć konno, natomiast, natomiast w Senegalu powożę.
Daal laaj ko nag day taxaw. Laaj ko nag day taxaw. Laaj ko nag day taxaw. Waaw, laaj ko ba xam. Non, kii mooy expliqué, laaj ko nag dangay taxaw.
Ale,
Waaw. Aj. Do.
ale czułe są na, na pyskach bardzo takie. Dobrze, nie są pozaciągane.
Non, sa tuuti la laal, damay dugg nii.
Wszyscy mnie słyszą?
Taxawal, taxawal. Aj. Ali. Ali.
A! Tu, tu, tam?
Aj aj.
Okej.
Kor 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 kor. Kor. Kor.
Okej, take this. Thank you.
Aj, thank you. Aj.
Nie śpi.
Samba zasnął?
Samba sleep?
Is hôpital l'hôpital des militaires.
Hospital?
Militaire.
Militaire hospital. Dawaj.
Ali.
Nie lęk się.
Aj. Aj. Ali. Ali. Aj.
Te świecące paski to yy, przepalony olej silnikowy.
Aj. Daouda.
Stosują je tutaj dla, na koniach jako odstraszacze przeciw owadom.
Daouda. Gouvernance ngay taxaw, gouvernance.
W tej chwili, a trwa pora sucha na terenie zachodniej Afryki, nie ma problemu z insektami, bo ich po prostu nie ma.
Damay duma taxaw de, laaj ko ba xam rek. Moom dégg na français. Aj.
No, sporadycznie się zdarzają gdzieś przy jakichś skupiskach wodnych. Natomiast w porze deszczowej jest tu ich zatrzęsienie i stanowią one duży problem, jeśli chodzi też o roznoszenie malarii czy żółtej febry.
Ah.
Ale środek ten jako olej, przepalony olej samochodowy do ochrony przed insektami, no dla mnie zastosowanie, które widzę pierwszy raz. No ludzie żyją tutaj no inaczej troszeczkę niż u nas w Europie. Zapachy są jakie są, ceny są jakie są. Klimat mają dobry i poczucie humoru. Auta czasami zdarzają się bogate, ale na wskroś poobijane. To jest koń, który nazywa się Ben Johnson. Siedzą na tych krawężnikach, nic nie robią. Siesta jest cały dzień.
I have bigger.
Tysiąc, one thousand. No i znowu <clears throat> handlarze nas okupują po prostu.
Three thousand.
No thank you, merci. Się opędzić nie idzie. Jak w Egipcie. Saint Louis w Senegalu polecałbym jednak odwiedzić. Jest to kolonialne miasto, które, które po prostu Ma swój klimat. No w każdym momencie, no thank you. W każdym momencie nas zaczepiają ci, co się handlem zajmują. Miasto jest kolonialne, wracam do tego, bardzo klimatyczne i godne zobaczenia. Fakt, że tu na północ Senegalu długo trzeba jechać, bo siedem godzin od Dakaru, potem jeszcze ze trzy do przeprawy promowej w Banjul. Jedna taka dygresja, rada. Nie słuchajcie ludzi, że jest jakaś odległość od miejsca A do miejsca B dwieście, sto kilometrów, trzysta kilometrów. To w ogóle tu nie ma znaczenia, bo wyobrażenie nasze co do przejechania stu kilometrów to godzinka, półtorej. Tu jest sześć. To most zaprojektowany przez Józefa Eiffla, tegoż samego od wieży Eiffla w Paryżu. Wynikiem globalnego ocieplenia jest to, że oglądacie tutaj y, ośrodek domków, nazwijmy to kempingowych, noclegowych nad Atlantykiem. Zaraz będziemy na plaży, już dosłownie kilka kroków. Ale jest tutaj, widzicie, panoramuje taki rząd tych domków. A teren, jak widzicie, jest już tutaj górzysty. Tu nieopodal, zaledwie kilometr dalej, podobny ośrodek już zaczął tracić domki. Coraz bardziej z każdego roku na rok Atlantyk przybiera na sile i wchodzi jakby w ląd. Zalewa te domki, niszczy, powstają, powstaje grzyb, nanosi piasek do tych domków. Po prostu jeden rząd tych, pierwszy rząd od Atlantyku domków tam znajdujących się już nie nadaje się do użytkowania. Istnieje zagrożenie, że nasze wnuki nie będą mogły skorzystać z tego ośrodka w takim formacie, w takim kształcie, jak to wygląda jeszcze teraz. Chłopaki ćwiczą i jest to bardzo często spotykane tutaj, szczególnie na plażach, dlatego że przez słabą bądź nijaką wręcz żadną edukację w tym kraju, sieć szkół podstawowych w naszym rozumieniu funkcjonuje dla najmłodszych dzieci. Tam są uczone liczenia, pisania i czytania, tak praktycznie niczego więcej. Sieć szkół ponadpodstawowych, średnich bądź wyższych, rzecz można praktycznie nie funkcjonuje w Senegalu. Stąd wynika dużo więcej problemów, bo trudno uzmysłowić niewykształconemu społeczeństwu, że rozwój jest jakby kluczem do tego, żeby to państwo mogło się rozwijać.
Dlatego ci ćwiczący młodzi ludzie w tym widzą szansę na lepszą przyszłość, na wyrwanie się z tych swoich małych wiosek. Są wysportowani, ćwiczą i szukają możliwości ucieczki do jakiegoś lepszego świata. Choć dla nas, jako Europejczyków, jest tutaj wczasowy raj, ale to nie znaczy, że chciałbym żyć tutaj na co dzień. Na pewno nie umiałbym się odnaleźć, bo no niestety ta otaczająca rzeczywistość, której mam świadomość, że nie da się jej zmienić przez jednego człowieka i w krótkim czasie, bo tu potrzeba naprawdę wielu lat, powoduje, że po tygodniu byłbym z powrotem w Polsce, co zresztą uczynię.